Cześć, tu Magda i witamy Was w naszej audycji Books, Love and Rock n' Roll.
Magda.
Zacznijmy od tego, na czym polegać będzie nasza audycja, tak jakby w ogólnych takich założeniach.
No więc w każdej audycji będziemy recenzować dwie książki i...
No i będziemy generalnie rozmawiać o nich, będziemy też dyskutować o tym, co w trawie piszczy, czego słuchamy, co ostatnio było, co ostatnio widzieliśmy, czyli generalnie po prostu bardzo kulturalnie. Ja jestem Magdów, tak często na mnie ludzie mówią. Ostatnio zauważyłam pewien ewenement, bo zaczęli też na mnie tak mówić ludzie w klasie. I na początku nie reagowałam. A potem rzeczywiście zauważyłam, że wow, coś, jakiś progres, nie? No bo generalnie zawsze byłam Magdą, a tu nagle Magdów. I to jest takie śmieszne. Jeszcze czekam po prostu do tego momentu, kiedy moi nauczyciele zaczną tak do mnie mówić. Jestem przyboczną w Sztilu, w drużynie starszoharcerskiej działającej tutaj w Elblągu, gdzie nagrywamy. Może teraz Magda powie coś o sobie.
No więc ja jestem Magda. Obstaję nadal przy swoim imieniu, nie mam żadnej ksywki, przezwiska ani nic.
Chociaż bardzo usilnie szukaliśmy.
Działam w drużynie o nazwie Silva, no i w Watasze. No i realizujemy teraz właśnie Znak Służby Kulturze.
No i cóż, i może powiedzmy coś o naszej pierwszej książce. Książka pana Andrzeja Pilipiuka. Dla tych, którzy nie wiedzą, kim jest Andrzej Pilipiuk, powiem co nieco. Andrzej Pilipiuk to jeden z najczęściej piszących, najczęściej wydających swoje książki, bo pisze tak średnio 2-3 książki na rok. I nie zawsze one są w konkretnej jednej tematyce, często są po prostu zbiorami różnych opowiadań, na które autor jakby po prostu spotyka jakąś, widzi jakąś sytuację i po prostu pisze o tym opowiadanie, rozwija to, jakby on to dalej widział. Andrzej Pilipiuk napisał też na przykład, nie wiem czy wiesz, Magdo, napisał 16 kolejnych opowiadań pana Samochodzika.
A to tego nie wiedziałam.
A, widzisz właśnie. I otóż pan Pilipiuk związany jest z wydawnictwem zwanym Fabryka Słów. Nawet nie sprawdzają, co pan Pilipiuk napisał, tylko po prostu od razu drukują, bo wiedzą, że to musi być naprawdę dobre, skoro oddaje im do druku, bo zawsze sam kilkakrotnie sprawdza, robi to też jego żona. Pan Pilipiuk zaczął cykl Oko Jelenia. Generalnie na początku, jak zobaczyłam tą książkę, to tak, no, nie wiem, średnio mnie zainteresowała z wyglądu, bo nie wiem, tutaj pokazuję Magdzie. Nie wiem, co ty na ten temat sądzisz.
Mi akurat się bardzo podoba.
Bardzo ci się podoba, no właśnie, widzisz. Najbardziej chyba podoba mi się to, że jest taki, powiedzmy, że tak, jest wytłoczona okładka i to jest naprawdę fajne.
Wytłoczona okładka.
Moim zdaniem to się strasznie podoba. No ale cóż, o czym tak naprawdę jest, to jest akurat pierwsza część, Droga do Nidaros. Książka zaczyna się od tego, że spotykamy nauczyciela do informatyki, który nagle zostaje wezwany do dyrektora. Okazuje się, że ma nadejść koniec świata. Już teraz, zaraz, za pół godziny, może godzinę, nie więcej. No i cóż, ogólnie na świecie pełen chaos. Wszyscy nagle zaczynają gwałcić, mordować, robić wszystko to, o czym mieli okazję.
O czym marzyli sobie po prostu, a na co nigdy nie mieli okazji. No a nasz bohater spotyka chłopca, znaczy chłopca, no, młodszego od niego, bo on tak ma z 30 parę lat i spotyka 17-letniego chłopaka, który jest bity przez jakąś tam grupkę. Cóż, postanawia mu pomóc. Ten w podzięce zabiera go do swojej piwniczki i razem oczekują na koniec świata. Ale patrzą i nadchodzi koniec świata. Owym końcem świata jest oczywiście obcy, jeden wielki statek obcych, który też ma jakby swój zamysł i mówi: okej, mogę pozwolić wam przeżyć, ale tylko wtedy, kiedy zostaniecie moimi niewolnikami, zrobicie to, co no to oni, no przecież to całkiem niezły deal tak naprawdę, nie? Okazuje się, że lądują w XVII bądź XVI-wiecznej Norwegii. Kompletnie wyobraźcie sobie teraz w tych wszystkich ciuchach, które my teraz jesteśmy, to są różne syntetyki ze wszystkimi rzeczami, nagle zostajecie odtworzeni w średniowieczu. I takim dosyć głębokim średniowieczu. Szczególnie, że ląduje on właśnie w Nidaros, jak wtedy na te czasy, prowincji Norwegii. Generalnie ma problem. Zjawia się łasica, mówi mu, co ma zrobić. Generalnie szukają oka jelenia. Jest to pewien mityczny artefakt, którego skradł, czyli ten obcy, który dał im życie jakby, dał im przeżyć. On po prostu poszukuje tego oka jelenia. I reasumując, cała ta część polega tak naprawdę na tym, że on przystosowuje się jakoś do tego życia na tym średniowiecznym zadupiu, mówiąc kolokwialnie. No i reasumując, on po prostu spotyka ten świat. Po drodze poznaje miłą szlachciankę Helę, która jest z XVIII wieku, chociaż bardzo dużo w XVIII wieku, no po prostu też przyszedł jakby koniec świata.
Co ona zrobiła przez
Ona była w innym wymiarze. To wszystko działo się jakby w jednym czasie, w jednym momencie, ale w wielu wymiarach. No i oczywiście on tutaj się próbuje jakoś, nie wiem, zasymilować z tym światem, próbuje znaleźć pracę. Okazuje się właśnie też, że Skrat, jakby odnawiając jego ciało tutaj w średniowieczu, dał mu zdolność do mówienia wszystkimi językami świata. Nawet jeśli on mówi jakby według niego po polsku, to Norwegowie i tak rozumieją to, co on mówi, bo po prostu mówi po norwesku. Jakby automatycznie jego myśli są zamieniane na języki. No i tak naprawdę o tym jest pierwsza część. Tam oczywiście występują zwroty akcji, naprawdę mnóstwo, mnóstwo rzeczy, ale tak naprawdę myślę, że nie ma sensu opowiadać o wszystkim, bo wtedy nie ma po co będzie wam czytać książkę, skoro już wszystko wiecie. Myślę, że ja osobiście bardzo zachęcam, tym bardziej, że to jest pierwsza z 6 części akurat Oka Jelenia. Tak, rzeczywiście Pilipiuk naprawdę się rozpisał. Szósta część jest dosyć obszerna, chociaż nie tak jak obszerna jak na przykład siódma część Harry'ego Pottera. No, przepraszam, piąta.
piąta?
Tak, nie tak, ale w sumie też nawet nie jak siódma. Bo generalnie wszystkie są takiej wielkości, to jest powiedzmy A5, no to nawet mniejsze niż A5, tak przez 5, z 3 cm mniejsze, z 3,5 dobrze.
Mniejsza. 3.
Magda ma linijkę wokół, to ona wie. Więc 3,5 cm mniejsze.
Mają po 400 stron, właśnie ta ostatnia ma, podejrzewam, że koło 600, więc no, jest różnica, widać tą różnicę, szczególnie jeśli książki stoją na półce.